Cześć kochani, jak tam po weekendzie? Wiecie, że już za kilka dni mamy sierpień, ale to lato leci. A ja zapraszam Was dzisiaj na świeży przegląd nowości. Zobaczcie, co nowego pojawiło się do kuchni. Są już też bardzo stylowe dekoracje. Możecie już kupić na przykład te pufy. Będą też przydatne akcesoria na podróż i antykleszczowo. Zerkniemy na nowe kosmetyki i praktyczne rzeczy do domu, a na koniec coś dla zwierząt i nowinki kreatywne. Jak zawsze bardzo różnorodnie, no bo wiadomo, to jest Action. Gorąco Was zapraszam i lecimy! Zacznijmy od działu kuchennego, gdzie właśnie pojawiły się maszyny do mrożonych napojów. Dzięki nim przygotujecie napoje o płynnej konsystencji, takich jak slushy czy mrożone soki. Urządzenie działa na zasadzie chłodzenia i mieszania płynów właśnie w taki sposób, że uzyskujecie napoje o konsystencji drobno zmrożonego lodu. Sprzęt ma 1 litr pojemności i 30 watów mocy. Są już dostępne za 100 zł. Pojawiły się też nowe kubki do kawy, są z napisem właśnie kawa, mają 220 ml pojemności i są ceramiczne. Do wyboru jest kilka wariantów kolorystycznych w takich ciepłych odcieniach. Kubki mają też wygodne ucho i za sztukę zapłacicie 4 zł. Znajdziecie tu również nowe zestawy noży. W środku są dwie sztuki takich małych nożyków do obierania, wykonanych ze stali nierdzewnej i są to noże z takiej niemieckiej miejscowości Solingen. Nie wiem, czy dobrze wymówiłam, ale to podobno jeden z najlepszych regionów na świecie w produkcji noży. Zestawy kupicie za 6 zł i 50 groszy. Przechodzimy teraz na dekoracje, gdzie świeżutką nowością są te świeczniki. Są na te długie świece, mają stylowe złote akcenty, w tym z taką kokardką i do wyboru są w kilku ciepłych kolorach. Ich cena to 4 zł i 60 groszy. Natomiast z mebli pojawiły się bardzo efektowne półokrągłe pufy. Mają ciekawy właśnie taki zaokrąglony kształt, no, który zdecydowanie wprowadzi do Waszych wnętrz wrażenie przytulności. Przełamią, myślę, też te sztywne linie pozostałych mebli. Tu macie ich dokładne wymiary. Mogą też posłużyć jako dodatkowe ścisko, bo udźwigną 90 kg. W środku jest też schowek, a same pufy no łatwo też złożycie, jeśli nie będą Wam potrzebne. Do wyboru mamy wersję ciemniejszą albo jaśniejszą, więc no jeśli macie gdzieś pustą przestrzeń, to będą takim uroczym dodatkiem i wypełnieniem. Są już dostępne za 70 zł. Zerknijcie też na dyfuzory olejków. W zestawie są dyfuzory w bardzo takiej no stylowej, ale też takiej klasycznej, prostej formie wraz z dwoma olejkami. Są o zapachu drzewa sandałowego i mięty. Dyfuzory ładujecie za pomocą kabla USB-C, no i do wyboru są białe albo ciemnoszare. Kupicie je za 25 zł. I chodźcie, zerknijmy jeszcze na świece, bo też mamy tu nowe modele. Te posiadają dwa knoty i są w szkle, które jeszcze no spokojnie po wypaleniu możecie do czegoś tam wykorzystać. Do wyboru są o zapachu bawełny, wanilii i leśnych owoców. I tu słuchajcie, no powąchajcie, akurat ten zapach mi bardzo akurat się spodobał. Ich cena to 14 zł.
A już w dziale z akcesoriami na podróż pojawiła się taka oto nowość. Wiecie, często pychamy te nasze rzeczy do walizek, więc właśnie z pomocą mogą nam przyjść te zestawy takich kompresyjnych toreb. Dzięki nim zmniejszycie powierzchnię swoich rzeczy podobno aż do 60%. W zestawie znajdziecie 3 sztuki w różnych rozmiarach. Tu macie jeszcze, jak dokładnie to wygląda i one są już dostępne za 25 zł. I co prawda to nie jest nowością, ale stwierdziłam, że no warto czasem Wam przypomnieć o rzeczach, które naprawdę warto mieć w lato. I w Action na dziale dla zdrowia kupicie takie małe, ale bardzo praktyczne zestawy na ukąszenia. Wiecie co, to jest jakby taka niewielka apteczka do pierwszej pomocy właśnie w przypadku kleszczy, w przypadku użądlenia czy ukąszenia. W środku są m.in. dwa plastry, jest tu też penseta, szczypce do wyciągania kleszczy, chusteczki do oczyszczania ran, też jest plaster na ukąszenia owadów, jeszcze szkło powiększające i saszetka preparatu Kemagel, czyli takiego, nie wiem czy wiecie, hydrożelu do stosowania na rany. Naprawdę warto mieć, choć oby się nie musiało przydać oczywiście. Kupicie je za 12 zł i 50 groszy. A teraz czas na dział kosmetyczny i tu mamy nowe maski do włosów z olejkiem arganowym. Ma za zadanie nawilżyć i odżywić włosy. Tu macie jeszcze ich skład. Ich cena to 13 zł. I wiem, że w Action jest wiele fanów tej serii Fabulosa, ale jeśli chodzi o akurat środki do prania czy do podłóg, ale słuchajcie, tu mamy właśnie z niej coś nowego na kosmetykach, mianowicie mydła do rąk. Piszecie, że lubicie je szczególnie za zapach, no więc takie mydło, no może być strzałem w dziesiątkę. Do wyboru są standardowo te trzy wersje z cyframi 1, 2 i 3 i one są już dostępne za 7 zł. I pojawiły się tu też takie zestawy do mycia. W środku jest mydło z piankową siateczką od razu. Dzięki niej mamy uzyskać właśnie ten efekt kremowej piany na skórze. Mydła mają też wegańską formułę i do wyboru są trzy wersje. Jest z niacynamidem i zieloną herbatą, z witaminą C i kolagenem oraz żeńszeniem i kofeiną. Za sztukę zapłacicie 6 zł. Zerknijcie jeszcze na kilka nowości z działu multimedialnego, a ja zaproszę Was do naszej actionowej grupy na Facebooku. Kochani, wymieniamy się tam opiniami o rzeczach z Action, komentujemy, doradzamy i odradzamy. I ostatnio pisaliście, że jesteście bardzo zadowoleni z tych tabletek do czyszczenia pralek, a ja osobiście polecam Wam ten materac, który właśnie ostatnio kupiłam. Miał być dla gości, no i na takie doraźne spanie. I powiem Wam, że to był naprawdę strzał w dziesiątkę. Jest wysoki, bardzo wygodny i uwaga, ma wbudowaną pompkę, więc wkładacie kabel do kontaktu, 3 minuty i pach, materac jest gotowy do spania. Więc jeśli akurat teraz planowaliście zakup, to naprawdę gorąco Wam go polecam. I kochani, jeśli chcecie wiedzieć właśnie, jak coś wygląda w użyciu, co sami polecacie, to gorąco zapraszam Was do dołączenia do tej grupy. To jest dokładnie ona i link do niej macie w pierwszym komentarzu pod filmem albo w opisie filmu.
A wracając już do przeglądu, w dziale multimedialnym znajdziecie bardzo fajny produkt od marki Grundig. Mamy tu zestaw do czyszczenia ekranów, telefonów, tabletów, laptopów czy telewizorów i nie wiem, czy zauważyliście, ale oprócz środka czyszczącego jest tu także u góry ściereczka. Za zestaw zapłacicie 10 zł. I także od marki Grundig mamy nowe uchwyty na telefon. Mówię nowe, ponieważ znam je doskonale, ponieważ kupiłam ich wcześniejszą wersję. One miały tą górę jedynie troszeczkę węższą i krótszą. Uchwyty przydadzą Wam się w podróży, jeśli używacie nawigacji. Jeśli ta wersja jest naprawdę podobna do wcześniejszej, to już Wam ją gorąco polecam, ponieważ nigdy nie kupiłam tak dobrego uchwytu na telefon. Powiem Wam szczerze, że ten lepiec, który dociskacie do szyby, naprawdę świetnie trzyma i mimo tych gorących dni, kiedy naprawdę te szyby nam się nagrzewają, uchwyt ani razu mi jeszcze nie spadł, a korzystam z niego już kilka miesięcy. Jego cena to 45 zł, ale naprawdę warto. Natomiast na dział z akcesoriami do łazienki powróciły te uchwyty na papier toaletowy. Są to metalowe stojaki, zmieszczą kilka rolek papieru, co na pewno przyda się podczas jednej imprezy. Nigdy gościom nie zabraknie tego papieru i do wyboru mamy je w kolorze czarnym albo białym. Zapłacicie za nie 18 zł. I przechodzimy teraz na dział dla zwierząt, gdzie pojawiły się nowe miski na karmę. One są, zobaczcie, na takim bambusowym stojaku i tu macie też ich dokładne wymiary. Bardzo ładnie się prezentują i też podłoga pozostanie sucha. Same miski są ceramiczne i też spokojnie możecie je myć w zmywarkach. Do wyboru jest wersja z białymi miskami albo czarnymi. Kosztują 20 zł. I skaczemy teraz na dział kreatywny, gdzie są już dostępne te drewniane kwiaty. Możecie je pomalować, dowolnie wyżyć się kreatywnie. Do wyboru mamy też dwa warianty i za sztukę zapłacicie 3 zł. I z tego, co zauważyłam, naprawdę hitem na dziale kreatywnym są od dłuższego czasu już takie mini scenerie do samodzielnego złożenia. Lubicie je za te szczególiki, za to, że też tak świetnie później wyglądają i także są fajną ozdobą. Te modele mają także szufladkę i do wyboru mamy też różne warianty. Zapłaćcie za nie 22 zł. I też bardzo ciekawą nowością w tym dziale są zestawy do haftowania poszewki. Ona ma wymiar 40 na 40 cm i w środku macie wszystko, co Wam do tego potrzebne, czyli m.in. nici do haftowania oraz tamborek o średnicy 20 cm, a także igłę do haftowania. Do wyboru też mamy różne wzory, ich cena to 12 zł. I jeszcze na koniec dział do majsterkowania. Tu z kolei kupicie już m.in. zestawy do mieszania do farb i cementu za 14 zł, albo jest też stacja lutownicza za 55 zł. I kochani, na dziś to już naprawdę wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście, za wszystkie Wasze komentarze, za łapki w górę. Mam nadzieję, że ten przegląd Wam się przyda. Wszystkim życzę udanego tygodnia i trzymajcie się cieplutko. Pa!